Witam was, panie i panowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to taki krótki filmik w sumie, w którym chciałem wam podziękować, jak i przeprosić za to, że po prostu w następnych dniach po prostu nie będzie odcinków z Aeroxem. To po pierwsze może podziękuję wam ze względu na to, że w 3 dni dobiliśmy tam 2000 coś wyświetleń. Przyszło mi chyba 42 subskrypcje z tego właśnie filmiku, z tego Aeroxa, co jest mega bajer. No i powiem wam, trochę żałuję, że nie mogę dalej nagrywać dla was odcinków, bo pewnie jakbym nagrywał teraz dalej, no to może kanał by się rozwinął. No ale niestety nie jest to możliwością ze względu na to, że nie mam miejsca. Nie mam miejsca ani też środków, bo jak na pewno możecie zauważyć, no ten Aerox będzie potrzebował parę rzeczy, żeby jeździł, że tak powiem. No niestety nie mam środków na to, żeby teraz tego zrobić, ale jak poczekacie troszeczkę, to powiem wam, że może w październiku uda się, że będę miał swój własny kącik, w którym będę mógł sobie kręcić. Nie jest to oczywiście na 100%, jest to bardziej może tak 30 na 70, że to się uda, ale może się uda, więc kto wie, kto wie. Ale na pewno jeśli chcecie oglądać dalej, na pewno będzie kontynuacja tego Aeroxa, to na 100%. To możecie już się uzbroić w cierpliwość, tylko po prostu niestety nie wiem kiedy. Nie wiem kiedy i po prostu nie mogę wam to zapewnić i za to właśnie chciałbym was przeprosić. Ale mam nadzieję, że uzbroicie się w cierpliwość, dacie mi jedną szansę. No i co? Będziemy mogli kręcić i razem przemierzać zakątki tajemnicy Aeroxa. Zobaczę sobie tylko, czy odpali. Bo jestem ciekawy tego. O kurde. Czekaj, czy jakbym dał gaz, to by odpalił. On w ogóle paliwa nie ma, bo całe już z niego zlałem. Ale chcę, Aerox chce. No, powiem wam tak, nie wygląda najlepiej. Tutaj kable wystają. Tam, z tamtej strony kable wystają. Ale Aerox chce. I wiem, że ten silnik może jeszcze jest do odratowania. Więc kto wie, kto wie, może się uda zrobić, może nie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uzbroicie się w cierpliwość, jak już powiedziałem. I do następnego. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że już z Aeroxem. Pozdro.